Siemanko i witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku sprawdzania skrzynek na stronie GGDrop. Tylko że dzisiaj będziemy robić upgrady zamiast tego, żeby otwierać skrzynki. Już setkę mam na koncie, ale to na y, filmiki w przyszłości. A teraz chętnie bym zobaczył, jak działa ogólnie ten cały mod upgrade'ów, bo jak widzicie, w poprzednich odcinku już mam sporo skinów, które są warte dość dużo, bym powiedział. Tym bardziej jak to wszystko na złotówki, <laughs> oho, ho, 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 spore pieniążki. No, a te upgrade'y akurat, no to znaczy ja się domyślam, jak to działa, no i chętnie bym sprawdził. A chodźcie, nawet sprawdzimy. Mam tu skina za trzynaście, także zapchamy go tutaj. I co my musimy teraz robić? Skiny? Aha, i tu, tutaj na dole mam wybrać po prostu to, co, to, co bym chciał. Czyli jeszcze raz, to, to kosztuje trzynaście pięćdziesiąt, czyli jak dam coś kosztujące osiemnaście, no to ile procent mi da? sześćdziesiąt dwa procent, aha! Wygląda bardzo nieźle. Ja bym powiedział nawet bardzo dobrze. A, a, ale myślę, że ta M K to też, <laughs> no, Desert Strike to jest taki mem trochę. Ja bym lepiej może jakiegoś kałaszka, może, może akurat Lit Museo osiemnaście dolców kosztuje. No i faktycznie procent jest taki sam, sześćdziesiąt jeden. Um, najpierw spróbujemy sobie na takie bardziej wysokie procenty, no, no bo czemu nie, e, póki co nie jesteśmy gotowi wszystko stracić. E, także no, sześćdziesiąt dwa procent. Lecimy. Czy uda nam się? Szansa jest duża, szansa jest bardzo duża, no i zatrzyma się tutaj, proszę, jest! Jest, jest, jest. No i proszę bardzo. Już mamy troszeczkę więcej kałaszek, osiemnaście dolców. Jesteśmy w plusie. Lecimy dalej. E, może nawet ten sam kałach. Co z niego będzie? Okej, Mac dziesięć, ale to średnio wygląda, może Traitora. A ani razu nie widziałem tego skina. To chyba dawno już nie grałem w C S A, szczerze mówiąc. dwadzieścia cztery. A może zobaczymy coś, coś więcej. A tutaj można jeszcze troszeczkę dalej pójść. Może nawet jeszcze. A chętnie bym zobaczył. Ładuje się po trochu. No i jest kałach Empress. O, o jest o wiele lepszy. I pięćdziesiąt siedem procent nadal. Czyli faktycznie no, e, możemy nawet tutaj coś zdobyć. jeden czterdzieści pięć iks. No i próbujemy upgrade. pięćdziesiąt siedem, no i masz się zatrzymać tu i daję. Jest! <laughs> No, po prostu ro-, robimy pieniądze z nic, po prostu z powietrza. No i już dwadzieścia sześć, proszę bardzo.
<laughs> Ile mieliśmy najpierw? Chyba czternaście kosztował ten Mac, czy, czy z czego my tam y, zaczynaliśmy. No a teraz proszę bardzo, Kałach Empress. No, ale, ale myślę, że dalej musimy polecieć troszeczkę jeszcze wyżej. czterdzieści dwa tym razem. No uuu, Code Red. Ale Code Red jest tu, Jezu, ale on ładnie wygląda. No i akurat Uspa bym tradenął na pewno na StatTrak. Uuu, ja, ten, ale ten Desert Eagle ładnie wygląda, szczerze mówiąc. No i mam nadzieję, że zdobędziemy go sześćdziesiąt dwa procent. Nadal mamy wszystko w porządku, nie, nie ryzykujemy aż tak zbyt. A tutaj już, wiecie, pieniążki już idą w górę. Tutaj już nie czternaście dolców, jak była czterdzieści dwa, a tutaj już pięćdziesiąt siedem. Także no, spore pieniądze. No i chcemy je zdobyć. Lecimy, upgrade. Ten, proszę, daj mi go. No i... <laughs> No, trzy, trzy razy po prostu, trzy razy pod rząd wygrana. No i mamy Digla StatTreka. My lecimy dalej. Oczywiście lecimy dalej. Teraz M-kę po prostu sobie zapchamy. No ale M-kę na pewno już będziemy tradowani na coś większego, coś o wiele droższego. Ja bym, ja bym nawet poszedł gdzieś dalej, może jakaś setka czy coś w takim stylu. Ja myślę, że procent już będzie o wiele niższy. Uuu, a tutaj już się rękawiczki zaczynają. osiemdziesiąt siedem. Aha, no może troszeczkę jeszcze więcej. Może jakieś ładniejsze na przykład ręka-, rękawiczki jakby były. Akurat te są nawet dość ładne, a, ale może, może, może jeszcze troszeczkę zobaczymy, bo tutaj jest StatTrak, kałach, ale już mamy kałaszka, także może coś innego. Uj, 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 M K Masterpiece. M K Masterpiece to, to jest... Uuu, a może Shadow Daggery, Brightwater. No i akurat setka, to co mówiłem. A chętnie, a chętnie, a, a ile mamy procent? czterdzieści jeden procent? Jezu, to dużo. Jakim cudem my mamy czterdzieści procent? Ja, jak to kosztuje pięćdziesiąt, to kosztuje całą setkę. I ja! To jest dwa iks z niczego. No i z takim dużym procentem oczywiście, że lecimy upgrade. Ale teraz... No, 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 no. Ojej. Czwarty, no i jest darmowe dwa iks. Proszę bardzo, Shadow Daggery. <laughs> I, i, i ja cię skręcę. sto pięćdziesiąt, ile to jest dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, jeju. Dalej, nie, na pewno, na pewno lecimy dalej. Na pewno musimy coś jeszcze upgrade'nąć, ale na jakiś skin. Czekaj, już mamy Uspa, mamy Digla, mamy Kosę, mamy Kałacha, mamy M K, tą M K akurat teraz tradujemy, ale ja myślę, że jakaś A W P byłaby nawet spoko. Neo Noir wygląda nieźle, ale może, może coś jeszcze lepszego znajdziemy. Neo Noir jest bardzo ładną A W P-ą, tylko że chętnie bym może jakiś jeszcze, no, czy to coś w stylu czterdzieści procent, może nawet trzydzieści pięć procent.
szansy. Coś, coś takiego by było nawet bardzo spoko. Uuu, a tutaj StatTrak Neo Noir. Ale, ale nie, już powiedziałem tobie, że znajdziemy może coś innego. A W P Redline wygląda nieźle, ale ja myślę, że może być coś lepsze. Uuu, StatTrak A W P Hyper Beast. Ale to chyba Battle Scarred. Musimy znaleźć trochę w lepszej jakości. Wtedy chętnie. O i, i jest, proszę bardzo, pięćdziesiąt cztery dola-, dolary. No i ja myślę, że akurat jest czterdzieści procent, dwa iks, tak jak poprzednio. No i M K na A W P, tym bardziej, że StatTrak, ja. Upgrade, lecimy. No, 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 nie, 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 jest, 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 jest. <laughs> Pięć, pięć razy pod rząd wygraliśmy upgrade'y. To u wszystkich tak działa, czy, czy tylko u mnie? <laughs> Ja. Wygrana, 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 wygrana. Zawsze wygrywamy. Gdzie jeszcze by tak wszystko działało w życiu? Okej, okej, czyli już mamy dwieście już. E, no i tutaj, e, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt i tutaj praktycznie jeszcze cała setka. Praktycznie trzysta dolców. E, no i mo-, a, a chodźcie, nawet zrobimy może nawet całą trzysetkę. E, zapchamy uspa tutaj, o. E, no i po prostu na lepszego może uspa. Jakiegoś trade'a zrobimy, który będzie lepszy. A zaraz zobaczymy, akurat może coś nam się trafi. A o, Orion jest spoko, ale myślę, że są lepsze. Jeszcze jeden Orion, okej. Kajman, tak, tak, taki drogi? sześćdziesiąt jeden. O ja! Czemu Kajman jest taki drogi? A chyba, że y, coś z niego się traduje. Z tego co pamiętam, gdzie. U S P Traitor. Aha. Akurat Traitora bym chętnie zobaczył, bo jak już mówiłem, tego skina ani, ani razu nie widziałem w życiu. Po prostu jak grałem C S A, bo, bo dawno już nie grałem, szczerze mówiąc. A wygląda nawet bardzo spoko. Taki czerwony ze złotem i sześćdziesiąt dwa dolce. No i proszę bardzo, to jest y, praktycznie te same dwa iks, to znaczy półtorej bliżej, jak tutaj widzimy jeden sześćdziesiąt osiem, no i pięćdziesiąt procent szansy. Niezbyt ryzykowe, ale, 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 póki co mamy pięć na pięć. Czy będzie sześć? To jest główne pytanie. Lecimy, upgrade. No, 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 no. I am the goat. Nie przegrywam, nie przegrywam w tych upgrade'ach ani razu. No i <laughs> jak widzicie, trzysetka już tutaj jest. No, no a co my zrobimy z tą trzysetką? Oczywiście kontrakcik. Ale kontrakcik już zostawimy chyba na e, po prostu inny odcinek, a z tym odcinkiem dzisiaj już będziemy po trochu kończyć, bo faktycznie sprawdziliśmy, jak te upgrade'y działają. sześć na sześć, I'm flawless, także możecie sobie wbić na stronę, też spróbować, no i napisać w komentarzach, jak wam poszło. A ja bym chciał wszystkim podziękować za obejrzenie dzisiejszego odcinku, no i miłego wieczoru, dnia, nie wiem, cokolwiek tam macie.
No i miłego jeszcze raz. Siemasz.